Mam do Was pytanie. Do kogo? Do twórców podcastów i youtuberów. Ile razy zdarzyło Wam się nagrywać ten sam fragment po pięć, dziesięć, piętnaście razy? Ile razy pomyśleliście sobie, kurczę, gdybym miał prompter, poszłoby o wiele lepiej. A ile razy szukaliście promptera w internecie i okazywało się, że kosztuje pięćdziesiąt, sto, czasem dwieście złotych miesięcznie? Te darmowe są beznadziejne. Sam wiem, bo zrobiłem ten prompter po to, żeby było wygodnie. Podnieście ręce, kto z Was ma ten problem. Kto chciałby, kto chciałby dobry prompter, ale za darmo. No dobra, pokażę Wam, jak działa ten. To, co teraz powiedziałem wcześniej, czytałem z promptera na drugim ekranie, a teraz Wam pokażę, jak działa ten prompter. Czyli tutaj można go scrollować, można sobie go puścić, z jaką chcesz prędkością i start. I on sobie idzie, tak? Ale chodzi o to, żeby zmienić swój tekst. No i teraz zróbmy tak. Edytuj. Mam tekst przygotowany na czacie G P T. Tutaj jest instrukcja. Warto według tej instrukcji ten tekst sobie przygotować. No i tutaj możemy wkleić ten, tutaj możemy wkleić ten prompt, tak? A więc ja sobie przygotowałem go z tymi znakami specjalnymi. Warto to tak zrobić, bo on wtedy będzie się ładnie pokazywał w różnych kolorach. Tam, gdzie będzie pauza, to będzie pauza. Po prostu go wklejam. I mamy tutaj, według tej instrukcji. Klikam zastosuj. No i spójrzcie. Mamy prompt. Będę Wam czytał z tego promptera i zobacz, ocencie, jak to, jak to działa. Jaką prędkość wybierzemy? Wybiorę trzy. I start. Darmowy prompter dla youtuberów. Cześć twórcy! Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego wasze najlepsze filmy czasem wychodzą słabo, a te gorsze genialnie? Często wszystko rozbija się o jedną rzecz – sposób prezentacji. Gdy czytacie z kartki, tracicie kontakt z widzem. A gdy mówicie z głowy, gubicie wątek i zapominacie kluczowe punkty. Dlaczego stworzyłem dla Was darmowy prompter, który zmieni Wasz sposób nagrywania? Po pierwsze, kontrola tempa czytania. Ustawicie prędkość dokładnie pod siebie, nie za szybko, nie za wolno. Po trzecie, formatowanie tekstu. Kluczowe słowa są pogrubione, żebyście wiedzieli, na czym położyć nacisk. Po czwarte, edycja w czasie rzeczywistym. Gdy coś brzmi źle, po prostu zatrzymujecie I edytujecie. Dobrze, nie będę czytał całego, przechodzimy do końcówki teraz i pokażę Wam koniec. Używajcie, testujcie, dzielcie się z innymi twórcami. Jeśli pomoże Wam nagrać lepsze filmy, cel osiągnięty. Link znajdziecie w opisie. Powodzenia z Waszymi projektami. I jak? Wiadomo, że każdy tekst trzeba obrobić później, przyciąć różne E, A, E, ale i tak dobrze idzie i łatwiej jest to obrabiać. Znajdziecie go tutaj u nas na stronie. On będzie w zakładce agenci. Zapraszam i pozdrawiam.